Cześć, witam Was z mojego domu. Dzisiaj chcę się podzielić z Wami moimi doświadczeniami a propos wykańczania narożników wewnętrznych w płytach gipsowo-kartonowych. W moim domu praktycznie wszędzie są tynki wykonane w technologii suchej zabudowy. Mam płyty gipsowe zarówno przyklejane, jak również na konstrukcji metalowej. I dzisiaj chcę Wam pokazać, jak narożniki wewnętrzne wykonałem właśnie u mnie, jak to wszystko się prezentuje, z czego warto skorzystać, a co według mnie nie bardzo się sprawdza. Nie jest to też żadna tam reklama jakichś konkretnych produktów. Mam zresztą zbyt małą jeszcze oglądalność, żeby mógł ktoś chcieć w ogóle reklamować swoje produkty i płacić mi za to. Także zapraszam Was do mojego krótkiego materiału, w którym pochwalę się moimi doświadczeniami. Do spoinowania płyt gipsowo-kartonowych korzystałem z takich elementów, które widzicie tutaj, czyli taśma fizelinowa, siatka, dwie taśmy tough tape, jedna jest, ta jest cieńsza, ta jest grubsza, zwykły papier oraz akryl. Jeżeli chodzi o wykonywanie narożników wewnętrznych, to myślę, że fizelinę można od razu odłożyć na bok, ponieważ ją wykorzystywałem tylko do połączeń na płaskich powierzchniach. Do takich połączeń używałem też taśmy tough tape tej czerwonej, ponieważ jest ona nieco cieńsza niż ta zielona, która jest dedykowana do narożników wewnętrznych. Ponadto używałem też zwykłej taśmy papierowej, siatki oraz zwykłego po prostu akrylu. Dlaczego w ogóle płyty pękają? Najczęstszą przyczyną jest to, że są na przykład słabo zamocowane i jest w narożnikach, czyli tam gdzie one się łączą, jakiś luz i one pracują. To powoduje, że w momencie na przykład, nie wiem, trzaśnięcia drzwiami czy oparcia się o ścianę, takie pęknięcie może się pojawić. Drugą przyczyną, która jest gorsza do eliminacji, to oczywiście wilgotność. Ja zauważyłem w swoim domu taką cechę, że na czujniku od kotła, od ogrzewania centralnego jest zamontowany czujnik wilgotności i po sezonie letnim, kiedy na jesieni zostaje uruchomiony kocioł, czasami zdarza mi się sprawdzić tę wilgotność i wynosi ona około 70%, natomiast w momencie sezonu grzewczego ta wilgotność spada aż do 35% Więc możecie sobie zauważyć, że wyobrazić, że te płyty dość mocno przez to mogą pracować, czyli ten skurcz ich może powodować właśnie pękanie. Dlatego od razu mogę Wam powiedzieć, że samo akrylowanie najczęściej nie odnosi zamierzonego skutku, co za chwilę Wam pokażę. Ten narożnik był tylko i wyłącznie wypełniany akrylem. Zobaczcie, jak pięknie popękał. Ta część ściany jest wykonana na konstrukcji metalowej, na stelażu, natomiast ta część jest przyklejana. Myślę, że jest tutaj dosyć dobra sztywność, więc zachodzi tylko i wyłącznie podejrzenie o to, że płyty pękają w tym miejscu, ponieważ okresowo przyjmują wilgotność, a w okresie zimowym, w czasie wygrzewania pozbywają się tej wilgotności, następuje ich skurcz, czyli zmniejszają swoją objętość i przez to pęka ten narożnik bardzo uporczywie. Kilka razy go już tutaj poprawiałem akrylem, ale nic to nie daje, więc będę musiał tutaj zastosować inną technologię łączenia. Tutaj jest dostawiona ścianka na konstrukcji, tu mamy sufit, a wykonałem narożnik w technologii z użyciem taśmy siatki. Jak widać, prezentuje się to całkiem nieźle, mimo że tutaj troszeczkę wystaje ta siatka, ale po zamalowaniu, zagruntowaniu, zamalowaniu, uwierzcie mi, że nie będzie nic widać spod farby. Natomiast widać taki jak gdyby ubytek w samym narożniku, więc bez dodatkowego akrylowania się tutaj nie obędzie. Jeżeli chodzi o takie połączenie, zrobiłem ich kilka w moim domu i jeżeli zostawiałem samą siatkę bez akrylu, to zdarzało się, że pojawiała się rysa, więc jeżeli chcecie zrobić to na siatce, to na pewno dodatkowo trzeba jeszcze wypełnić sam narożnik akrylem. Na tym ujęciu możecie zobaczyć, jak wygląda połączenie w narożniku wykonanym w technologii siatki i zaakrylowaniu. To połączenie jest już po pomalowaniu farbą, ma ono około roku czasu, więc nie ma tutaj na razie żadnych usterek. Wszystko wygląda dość dobrze. Na tej przedściance zademonstruję Wam, jak wyglądają połączenia przy użyciu taśmy Tough Tape. Tą przedściankę wykonałem w całości tylko i wyłącznie przy użyciu tej technologii, czyli zarówno narożniki, jak i połączenie płyt na płaskiej powierzchni też przy pomocy tej taśmy. Czyli tak, tutaj użyłem taśmy czerwonej, w narożnikach użyłem taśmy zielonej. No, wygląda to bardzo profesjonalnie, połączenie jest ładne, dobrze się odcina, można powiedzieć, że kąty są jak żyleta, bardzo ostre. Myślę, że jest to technologia dla bardzo wymagających, aczkolwiek jeżeli chodzi o samą trudność wtapiania tej taśmy, to myślę, że można określić jako poziom średni. Należy uważać bardzo na to, żeby dać sporo gipsu pod taśmę, ponieważ jeżeli przyklejamy taśmę i gdzieś tam tego gipsu zabraknie, to po wyschnięciu ona nam się odklei i powstanie taki nieładny bąbel. U mnie udało się to wszystko zrobić dobrze, także wygląda to naprawdę super. No jest to fajne, ale myślę, że z tych wszystkich moich zastosowań w narożnikach najdroższa metoda. W innym pomieszczeniu, gdzie wykonałem podobną prześciankę służącą jako obudowa komina i wypełnienie pustej przestrzeni, też do wypełnienia narożników użyłem taśmy Tough Tape. Tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda już po finalnym malowaniu. Po roku czasu wszystko prezentuje się naprawdę świetnie, nie ma żadnych pęknięć, a wszystkie kąty są naprawdę jak żyleta, ładnie się odcinają, nie ma żadnych zniekształceń. Innym ciekawym przypadkiem użycia taśmy Tough Tape w moim domu było wyrównanie połączenia między sufitem a ścianą w łazience. W tym miejscu ekipa, która wykonywała płyty gipsowe, zrobiła to tak, że w tym punkcie było to połączenie aż o 2 cm niżej niż w tym punkcie, więc jak patrzyło się z daleka, to cała linia schodziła w dół i było to takie dosyć paskudne połączenie, więc po położeniu płytek użyłem taśmy Tough Tape, żeby zniwelować tą różnicę i teraz praktycznie wszystko ładnie się wyrównało. Ponadto odcięcie też jest równe jak żyleta. Wróćmy do salonu, gdzie chcę Wam pokazać użycie najtańszego materiału, czyli taśmy papierowej. Sama taka rolka, nie pamiętam ile metrów, ale było tutaj jej bardzo dużo. Zrobiłem sporo połączeń tą taśmą papierową. Rolka kosztowała około 6 zł chyba.
Także w porównaniu do Tough Tape'a jest, no, można powiedzieć, że prawie darmowa, ponieważ taka taśma Tough Tape to 10 metrów około 30 zł. Tutaj było dużo, dużo więcej i za dużo, dużo mniejsze pieniądze. Natomiast jeżeli chodzi o poziom użycia, to określam jako najbardziej trudny dla najbardziej zaawansowanych. Obejrzałem sporo filmów w internecie, zanim użyłem tej papierowej taśmy. Kładłem ją zarówno na sucho, jak i po zwilżeniu, na mokro i w obydwu przypadkach wyszło mi to całkiem nieźle, ale nie obyło się bez kilku prób, gdzie musiałem też wyrwać taką taśmę i położyć ją jeszcze raz. Wróćmy do moich połączeń. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda takie połączenie na płasko. Jest ono naprawdę gładkie, nie ma żadnych garbów, nie ma żadnych buł, więc wyszło to naprawdę super. Poprawiałem też na suficie, który już jest pomalowany. Tutaj może tego nie widać, ale w tej części, gdzie jeszcze nie jest pomalowane, te łączenia poprzeczne płyt popękały, więc przy użyciu taśmy papierowej poprawiłem je i wyszły naprawdę gładko i płasko, więc nie ma obawy, że coś tutaj będzie nam zaburzało harmonię. Natomiast użyłem jej również do tego narożnika. To w zasadzie jest jedyny narożnik przy użyciu zwykłej taśmy papierowej. I zobaczcie, że to wyszło równie dobrze jak przy użyciu tej taśmy Tough Tape. I jest to chyba nawet jeszcze lepiej zrobione, ponieważ ta taśma papierowa jest taka bardziej, mniej gruba jest niż ta Tough Tape, więc lepiej się wtapia. Więcej troszeczkę gipsu można nałożyć dzięki temu i naprawdę nie widać tutaj żadnych takich zniekształceń, żadnych górek. No i powiem Wam szczerze, że również to odcięcie wyszło jak żyleta, jest równie dobrze zrobione jak przy użyciu taśmy Tough Tape. No, uważam, że jeżeli dobrze się poćwiczy tą taśmę papierową, szczególnie w połączeniu z użyciem wody, czyli zwilżaniem tej taśmy, i jeżeli ktoś dojdzie do wprawy, to szczerze mówiąc bije ona na głowę wszystkie inne rzeczy do łączenia płyt gipsowych typu siatka, fizelina czy Tough Tape. Także myślę, że w tym pojedynku, który tutaj zaprezentowałem, zwykła taśma papierowa wygrywa i jest Może nie łatwa w aplikowaniu, ale na pewno jest najtańszym materiałem i można ją stosować zarówno na płaskie powierzchnie, jak i do narożników wewnętrznych. Chcę Wam jeszcze pokazać jedną taką ciekawostkę a propos spoinowania płyt gipsowo-kartonowych. Tu mam taką ścianę już pomalowaną, wykończoną. Wszystko wygląda pięknie i ładnie, jest gładka, nawet jak blisko się podejdzie, nie widać żadnej skazy. Aż do pewnego momentu, w którym słońce oświetli ścianę nam z boku i wyjdą wszystkie niedoskonałości, fuszerki popełnione w czasie spoinowania. Przyznam szczerze, że nie za bardzo tutaj poświeciłem sobie lampą i nie przyłożyłem się do tego spoinowania. Wszystko wydawało się, że jest zrobione dobrze, że ściana jest gładka, dopóki właśnie słońce nie zaczęło oświetlać tej ściany. No, przygotowywałem ją, szczerze mówiąc, w okresie takim jesienno-zimowym, kiedy słońce nie operowało na tej ścianie. Ja tego nie zauważyłem, a teraz będę musiał to wszystko zedrzeć papierem aż do samego spodu i praktycznie wykonać to spoinowanie od początku. Szkoda tylko tego malowania, no ale cóż, będę musiał je powtórzyć jeszcze raz na tej ścianie. Podsumowując, sam akryl jest fajnym rozwiązaniem, szybkim i łatwym w aplikowaniu, natomiast samodzielnie nie zawsze spełnia pokładane w nim nadzieje, ponieważ takie połączenie, jak widzieliście, może popękać z tego względu, że akryl, nawet ten elastyczny, też jest narażony na jakiś tam skurcz, więc takie połączenie wykonane z samego akrylu może nie być skuteczne. Taśma fizelinowa jest fajna, ale tylko i wyłącznie na połączenia płaskie i to też w takich miejscach, gdzie nie ma jakichś naprężeń, więc na przykład przy drzwiach czy jakichś miejscach, gdzie występuje okresowe zawilgocenie, lepiej jej nie używać. Taśma siatkowa jest mocna, sztywna, dosyć nieźle się aplikuje, aczkolwiek trzeba uważać, ponieważ jak płyty przylegają do siebie niezbyt dokładnie, to może wciągnąć miejsce w samym narożniku, także będzie potrzebne kilkukrotne gipsowanie. Ponadto po wyschnięciu i wyszlifowaniu na pewno trzeba będzie użyć akryl, więc technologia dosyć czasochłonna. Taśma Tough Tape jest naprawdę super, aczkolwiek ma tą wadę, że można popełnić błąd przy aplikowaniu, czyli na przykład damy za mało gipsu i powstanie nam taki bąbelek pod nią, co jest trudne do usunięcia, ponieważ trzeba ją wycinać, Często wtedy się pojawia pogłębiający problem, czyli ten bąbelek powietrza gdzieś tam idzie dalej i może się tak skończyć, że całą taśmę trzeba będzie oderwać od ściany i położyć jeszcze raz. No jej największą wadą to oczywiście jest cena, ponieważ tak jak już wspomniałem gdzieś tam wcześniej, około 10-metrowa to jest 10-metrowa taka rolka to jest koszt około 30 zł, więc tanio nie jest. Wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem jest właśnie taka taśma papierowa. No, właściwości ma bardzo podobne jak Tuff Tape, aczkolwiek najtrudniejsza w aplikacji. Zdarzało mi się, że podczas szlifowania, jak tam za mocno przycisnąłem, to powodowało to robienie takiego zmechacenia tej taśmy, co na przykład nie występuje przy Tuff Tape. Tutaj jeżeli dotrzemy papierkiem do jej powierzchni, to ze względu na to, że ona jest taka gruba dosyć, trudno ją zmechacić, aczkolwiek jest to też możliwe. Natomiast ta taśma jest bardzo wrażliwa, więc tutaj trzeba solidnie ją zagipsować i solidnie wykończyć. Natomiast sama aplikacja jest dosyć kłopotliwa, trudna, szczególnie jeżeli używamy takiego gipsu, który wymaga zwilżenia. Nie mówię tutaj o moczeniu, bo ta taśma nie wymaga moczenia, tylko zwilżenia, czyli takiego, nie wiem, polania wodą i wyciśnięcia między palcami, tak żeby odsączyć tą wodę. No i przy samej aplikacji powoduje to, że jeżeli gdzieś tam nam się zawinie czy coś, to trudno ją potem wyprostować. Tego mankamentu nie ma na pewno taśma Tuff Tape, która jest sztywniejsza i trudno ją, że tak powiem, zwichrować. Natomiast zwykła taśma papierowa wygrywa przede wszystkim ceną, a jak widzieliście, równie dobrze się prezentuje i jest, wydaje mi się, że bardzo dobra, jeżeli chodzi o połączenia zarówno i płaskie, i narożnikowe, tym bardziej, że jak tutaj widzicie, ma ona taki rowek, dzięki czemu ułatwia ten rowek ułatwia zginanie jej pod kątem, więc można ją używać też do narożników. Także to wszystko by było, jeżeli chodzi o ten materiał. Dziękuję wszystkim za uwagę i oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach swoje przemyślenia. Cześć!